Witam, drogie wodniki. Cieszę się, że mogę rozłożyć już teraz wcześniej. A chcę Wam życzyć wesołych świąt Bożego Narodzenia. No, a dla tych, którzy są w Stanach i mnie oglądają jeszcze w listopadzie, to życzę Wam wspaniałego Dnia Dziękczynienia, czyli Happy Thanksgiving. No, chciałam Wam również podziękować za to, że mnie subskrybujecie, za to, że mnie oglądacie. Bardzo się cieszę z każdego komentarza i zawsze się staram odpisać. I jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę mnie polubić i zaprenumerować. Tak samo polubić mnie z paluszkiem do góry. No, cieszę się bardzo, że Wasza oglądalność jest coraz większa. No i oczywiście chcę Wam też przypomnieć, że jest nów księżyca i pełnia księżyca. Zawsze sprawdzajcie na kalendarzu, kiedy to jest. I pierwsze 3 dni są zawsze najsilniejsze, jak robicie intencje nowe w nów księżyca, albo niechciane, to czego nie chcecie mieć w pełni księżyca. Więc wypisujemy to na karteluszkach, czytamy to głośno, jak to jest możliwe, a oczywiście później palimy i popiół wyrzucamy na zewnątrz, niech już wszechświat i Bozia i aniołki wyślą to w kosmos i zaczną nad tym pracować. I będą, bo tak jest. Jeżeli chcecie mieć przeze mnie karty położone natomiast prywatnie, to pod każdym moim wideem jest strona internetowa. Proszę na nią wejść i zapłacić w pierwszym rzędzie, żebym Was mogła nanieść na listę oczekujących, a później w przeciągu 4 do 6 dni się z Wami skontaktuję. Wszystkie informacje są na mojej stronie internetowej. Także moje drogie wodniki, piękna karta. Niemniej jednak zaczyna się, to jest właśnie bliźnięta waga wodnik, czyli paź mieczy, czyli to równie dobrze może się tyczyć Was albo kogoś z Waszego bliskiego otoczenia. To jest osoba do 35 roku życia. Może to być po prostu człowiek młody, który jest bardzo... Trzeba mu poświęcić po prostu więcej uwagi. Jeżeli to jest osoba do 18 roku życia, no Niemniej jednak niektórzy lubią problemy i on do takich właśnie należy. Jednym słowem, potrzebne jest tutaj więcej poświęcenia i uwagi. Jeżeli to jest osoba po 21 roku życia, to też nic nie zrobimy, bo każdy wibruje swoją własną energią. I jaką on energię wypuszcza, taka do niego po prostu wraca. To się może też i tyczyć was, ok? Może nie musi, dlatego że to są rozłożenia ogólnikowe, generalne, więc nie wszystkie wodniki będą przechodzić to samo. Niemniej jednak to jest też i dobra karta, bo to jest karta dobrej transakcji finansowej, ok? I wy możecie na tym wynieść dużo korzyści, to znaczy skorzystacie z tego bardzo, ok? Także jeśli chodzi o finanse, to jest dobra karta po prostu finansowa, finansowej transakcji. No tu mogą być te problemy, bo widać, że nawet po nocach nie możecie spać. To są właśnie problemy tego młodego człowieka. To może być on albo ona, dlatego że pazie reprezentują zarówno jak i mężczyzn, jak i kobiety. A to możesz być i równie dobrze ty, jeżeli jesteś do 35 roku życia. Niemniej jednak, ponieważ tak jak powtarzam, są to rozłożenia ogólnikowe, generalne, więc nawet starsza osoba może się zachowywać jak taki młodzieniec, człowiek niedoświadczony. No, to ci po prostu po nocach kłopocze, nie daje ci spać. Także uważaj, żeby ten człowiek nie narobił nie tylko tobie, ale i sobie problemów, ok? Bo widać, że po nocach spać nie możesz. Ale finansowa jakaś dobra transakcja ci się po prostu szykuje i dużo, dużo na tym skorzystasz. Rycerz kielichów. Rycerz kielichów to jest skorpion, rak, ryba. Osoba bardzo wrażliwa. To jest wiadomość takiej dobrej, emocjonalnej natury. To może być, jeżeli nie masz partnera, to może być twój przyszły, niedoszły. Ale to jest też wiadomość o ślubie, o jakiejś emocjonalnej natury właśnie uroczystości związane z rodziną, z przyjaciółmi. To mogą być chrzciny, wesele, ślub, coś w tym stylu w każdym bądź razie, ok?
A jeżeli z kolei nie masz partnera, to nadjeżdża on do ciebie. Nadjeżdża. I te twoje kłopoty zostawia praktycznie za sobą. Te kłopoty, które cię męczą. Dzięki nim praktycznie odżyjesz. Jeżeli z kolei jesteś w jakimś związku, to on nie chce mieć z tymi kłopotami nic wspólnego, ok? Bo to jest osoba bardzo wrażliwa. Niemniej jednak bardzo pomocna też. Także z kolei jeżeli szukasz pracy, mamy tutaj dwójkę monet i widać, że dostaniesz tutaj po prostu jakieś dwie oferty, jeżeli szukasz pracy i będziesz musiał wybrać jedną. <coughs> To może być praca też związana z wyjazdem, dlatego że tam z tyłu jest statek. Przepraszam, muszę się napić. Już mi w gardle zaschło. W każdym bądź razie, jeżeli nie macie tej pracy, to dostaniecie dwie oferty i być może właśnie będzie to praca na wyjeździe, czyli poza granicami twojego miasta, państwa, a nawet i w innym kraju. Niemniej jednak balans finansowy starasz się po prostu w tej chwili to wszystko w jakiś sposób równoważyć. Ale się nie martw, bo masz na końcu to te dwie karty jak praktycznie razem wypadły, czyli koło fortuny. Wszystko się kręci w twoją stronę. To znaczy bardzo pozytywnie aspekty cię czekają. Jeżeli nie masz pracy, to będziesz miał. Jeżeli masz ją z kolei, to czekają cię po prostu dodatkowe pieniążki. Koło fortuny się kręci w twoją stronę, czyli wykorzystaj to, bo jak wiesz, nie zawsze, to zawsze idzie cyklami. Raz jest dobrze, raz jest źle. To może być przez parę ładnych lat dobrze. Teraz od 2017 począwszy. Także masz piękną kartę. To są pieniądze też z niewiadomego źródła. To jest też właśnie podróż. Czyli to może być podróż bardzo ciekawa dla ciebie, bo to się zaczyna nowy cykl w twoim życiu i będziesz z tego bardzo zadowolony czy zadowolona, mój drogi wodniku. No na końcu mamy Resurrection, czyli zmartwychwstanie. To będzie dla ciebie właśnie taki początek nowego życia, tak jakbyś się na nowo narodził. To jest coś pięknego dla ciebie. Masz wsparcie w aniołkach i Z wyższych energii. Po prostu masz wsparcie. I jak widzisz tutaj wszystkie aniołki aż trąbią, cieszą się, że nareszcie to się stało. Także macie bardzo, bardzo piękną kartę, oprócz tych waszych emocji i problemów z tym młodzieńcem czy dziewczyną, czy chłopakiem. No, albo to jesteście wy. No, także nie macie się czym przejmować, bo macie na samym końcu te dwie karty. To będzie wszystko zrównoważone i koło fortuny wam się kręci. Mogą być też jakieś pieniądze z niewiadomego źródła. Grajcie w totolotka. To mogą być pieniądze też i przez spadek. Mogą być pieniądze, które wy zapracujecie. Ale to będzie takie sukcesywne i bardzo owocne, ok? Czyli nowy cykl wam się zaczyna pięknie. Twoim aniołkiem jest Astra, mój drogi wodniku. I Astra ci mówi, zasługujesz na najlepsze. Sięgaj gwiazd swoimi marzeniami i nie zgadzaj się na kompromisy. To jest Astra. Dosięgaj gwiazd, mój wodniku. I Archanioł Michał mówi ci, miej oczy szeroko otwarte na cel, czyli dosięgniesz tego celu, ale miej na to cały czas oczy szeroko otwarte w grudniu, ok? Zabawa. To są przesłania anielskie. Proszę. Zabawa. Ukochany, nastał czas, by na chwilę odłożyć pracę na bok. Nie martw się, dopilnujemy, żeby wszystkie twoje zobowiązania zostały wypełnione. Zabawa, wesołość i śmiech dodają ci wigoru, więc wrócisz do pracy ze świeżym spojrzeniem i wzmożoną energią. Także jednym słowem zabawić się, po prostu odpocząć. Zabawa to jest wspaniały relaks też. No i to by było tyle, moje drogie wodniki. Dziękuję za oglądnięcie jeszcze raz. Jeszcze raz Wam życzę wszystkiego najlepszego w święta Bożego Narodzenia. Niech Wam się marzenia spełnią i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą idziecie. I widzimy się w styczniu. Do widzenia.